Cześć, jestem Norbert i dziś kontynuujemy wątek zapożyczeń. Tym razem sprawdzimy, które słowa z języka polskiego i języka arabskiego brzmią tak samo, pomimo tego, że oba te języki są tak bardzo różne od siebie. Skupimy się tutaj na zapożyczeniach, jednak podam Wam również oryginały tych słów w języku arabskim, gdyż praktycznie każdy z nich ma swój jakiś taki oryginalny odpowiednik, który był używany przed tym, jak został zapożyczony z języków europejskich. Tutaj ważna sprawa. Skupiamy się tylko i wyłącznie na fusha, czyli standardowy język arabski, ten używany w mediach. Odsyłam do filmu o dialektach, żeby poznać różnice. Pokażę Wam dzisiaj kilkanaście z nich. Gotowi? Yalla!
انت معلم واحنا منك نتعلم.
Słowo balkon zyskało swoją sławę głównie przez język włoski i słynną scenę Romea i Julii. Nie ominęło to też języka arabskiego, gdzie słowo to zostało zapożyczone i tę część domu możemy nazwać balkun albo balkuna, zarówno w formie męskiej i żeńskiej. Oryginalne słowo jednak na balkon to szurfa. Podobnie jak u nas nazywano tak balkony w teatrach, gdzie zasiadali najwięksi VIP, takie u nas mówi się jaskółki. I całkiem możliwe, że słowo to wzięło się ze słowa szaraf, które oznacza honor, gloria, chwała. Pozostając w tematyce mieszkalnej, mamy salon. Po arabsku salun. I tutaj ważna rzecz. Przy zapożyczeniu słowo to zostało zemfatyzowane, czyli zamiast litery sin mamy literę sod. I tutaj dosyć taka zależność właśnie przy zapożyczeniach, jeżeli słowo to wchodzi na stałe do języka arabskiego, dosyć często właśnie bierze już tą emfatyczną spółgłoskę. Brzmi to nawet bardziej arabsko. W klasycznym języku arabskim odpowiednik to bahu, czyli takie właśnie miejsce w domu, takie dostojne, dlatego że pochodzi od czasownika baha, czyli być pięknym, również od rzeczownika baha, czyli dostojeństwo, wspaniałość. Czyli możemy powiedzieć, że w tym miejscu musimy pokazać wszystko, co najlepsze. Takim też odpowiednikiem standardowym jest ghurfat julus. Ghurfa, czyli pokój, julus, czyli siedzenie. Czyli możemy to przetłumaczyć jako taki pokój gościnny po prostu. Przejdźmy do ubioru. Idąc spać, zakładamy piżamę. A co się zakłada w Arabii? Pijama. Tak, i tutaj słyszymy również charakterystyczną rzecz, czyli zastępowanie głoski p głoską b, gdyż głoski p de facto nie ma w języku arabskim. Zobaczmy.
خلونا ناخذ مقدمة سريعة عن بورشة. بورشة تأسست في سنة 1931 على يد النمساوي فرديناند بورشة.
Oryginalne słowo to manama, czyli pochodna bardzo znanego czasownika nama, czyli spać. Co ciekawe, słowo to znaczy zarówno sypialnię, jak i właśnie nocną garderobę. Nie mylić ze stolicą Bahrajnu, Al-Manama, chociaż Etymologicznie znaczy to właśnie miejsce odpoczynku. Jak już jesteśmy przy ciuchach, w zimę owijamy się szalikiem lub szalem. W języku arabskim oryginalne słowo to wishah, ale również mamy słowo szal. Co ciekawe, słowo to znaczy zarówno takie szaliki znane z Polski, jak i szale na wzór hijabu, które zakrywają włosy. A kontynuując branżę beauty, poznamy słowo cream, które oczywiście znaczy krem. I słowo to wyparło całkowicie swój oryginalny odpowiednik marham, który jest teraz używany bardziej w kontekście maści czy balsamów przeciwbólowych, a cream bardziej w stronę pielęgnacji ciała. Teraz przeanalizujemy urządzenia. Słowo telefon zostało zarabizowane do telefon, a mało tego, powstał nawet czasownik w standardowym języku arabskim telfana, czyli takie nasze telefonować, co w sumie zdarza się rzadko dosyć w standardowym właśnie arabskim. Oryginalne słowo to hatif, które jest imiesłowem czynnym od czasownika hatafa, oznaczającego skandować, wiwatować, krzyczeć na protestach. Czy zatem pierwsze telefony krzyczały? Jeżeli chodzi o środki masowego przekazu, to z pewnością rewolucją było radio. Po arabsku radio. Tutaj szczególnie widać, jak wypiera swój oryginalny odpowiednik w nazwach. Na przykład mamy Radio Sawa, a ten oryginalny odpowiednik to Idha, który jest czasem jednak jeszcze używany w mediach jako właśnie audycja albo ogólnie jako radio. Pochodzi on od czasownika adha, który oznacza transmitować, emitować. Z tym samym rdzeniem związany jest również rzeczownik midja, który oznacza mikrofon. Jednak bardzo często jest on również wypierany przez zarabizowany mikrofon. Kolejnym urządzeniem jest komputer, aktualnie komputer. Jednak w oryginale pochodzi on od rdzenia hasaba, oznaczającego bardzo dużo rzeczy związane z liczeniem. Na przykład z tego rdzenia mamy muhasaba jako księgowość i mamy również imiesłów czynny hasib. I tutaj właśnie to jest jeden z oryginałów naszego słowa komputer. Chociaż osobiście nie lubię tego słowa, gdyż często jest mylony z hasiba, czyli z rodzajem żeńskim, który oznacza kalkulator. Mamy również inne słowo hasub z dwoma długimi samogłoskami i to już jesteśmy tutaj pewni, że chodzi nam o komputer. Jednak, tak jak już mówiłem, bardzo często odchodzi się od tego i mówi się po prostu zarabizowany komputer. I tutaj ponownie by zamiast p. Jeżeli chodzi o kamerę, to mamy tutaj do czynienia z takim trochę fałszywym przyjacielem, jak w języku angielskim. Nasze słówko kamera znaczy przyrząd do robienia filmów, a angielskie camera głównie do robienia zdjęć. Jednak oczywiście dzisiaj ta różnica się zaciera i arabskie kamera znaczy taki aparat z funkcją robienia filmów. Warto tutaj na przykład doprecyzować, kamera tilfazija będzie kamerą telewizyjną i tutaj już nie mamy wątpliwości, robimy tylko filmy.
Oryginalne słowo to alat taswir, czyli taki przyrząd do utrwalania obrazów. Idziemy dalej. Bank, czyli po arabsku bank. I tutaj widzimy pewną zależność. Jeżeli słowo to wchodzi już na stałe do języka arabskiego, często traci swoje długie samogłoski, gdyż użytkownik jest w stanie już poznać to słowo i poprawnie je przeczytać. Bardzo często, tak jak w przypadku radia, słowo to wypiera swój oryginalny odpowiednik w nazwach. Mamy na przykład Bank Riyad. Oryginalny odpowiednik to Masrif, czyli imiesłów miejsca od czasownika sarafa. Sarafa al-mal, czyli na przykład wydawać pieniądze. Taksi jest trochę naciągane, gdyż poprawnie po polsku powiemy taksówka. Jednak słowo taksi weszło już na stałe do medialnego języka arabskiego. Wypiera to wyrażenie sayyarat ujra. Sayyara jako samochód, ujra jako wynajem, od rdzenia ajara, znaczącego w wielu formach wynajem, dzierżawa, leasing. Widzimy tutaj również pewną zmianę znaczenia, gdyż dosłownie znaczy to samochód tak jakby na wynajem. Jednak dzisiejsze taksówki już mają mało wspólnego z wynajmowaniem samochodów. Benzyną w Polsce określamy paliwo 95 lub 8-oktanowe i podobnie w języku arabskim benzin. Jest również inne słowo waqud, pochodzące od czasownika waqada, podpalać, które oznacza jednak paliwo. Podobnie jak w Polsce powinniśmy mówić stacja paliw, czyli po arabsku mahattat waqud, gdyż możemy kupić na niej wiele rodzajów paliwa. Z tego też powodu nie ma tak naprawdę oryginalnego słowa, które by odpowiadało słówku benzin. Kolejnym przykładem słowa, który nie posiada swojego oryginalnego określenia w języku arabskim, to isment, które znaczy cement. Bardzo ciekawa jest również faktura, po arabsku fatura, którą Arabowie zapożyczyli z języka włoskiego, fattura, a my wzięliśmy go z łaciny, faktura. Jest tutaj taki jeden synonim, który może zostać używany właśnie w tym kontekście, qaimat hisab, który oznacza dosłownie listę rachunków, rozliczeń. Na koniec należy wspomnieć, że istnieje cały szereg wyrazów podobnie brzmiących, zakończonych na ia, czyli na przykład technologia, technologia, demokratia, demokracja. Jednak są na przykład sektory naukowe. Ethnologia jako etnologia, ale ma swój oryginalny odpowiednik ilm al-iraq, czyli nauka o rasach, pochodzeniu, albo na przykład biologia, biologia, jako ilm al-ihya, czyli nauka o istotach żywych. Podsumowując, zebrałem tutaj kilkanaście przypadków, jak żywy język potrafi się zmieniać. Ciężko powiedzieć, jak będziemy mówić za 15-20 lat, jednak z pewnością języki europejskie, szczególnie w technologii, oddziałują na język arabski. Jeżeli jeszcze znacie jakieś słowa, których nie wymieniłem, śmiało piszcie w komentarzach. Z tego miejsca chciałbym Was zachęcić do subskrypcji kanału i do zobaczenia w następnym filmie. Ma'as salama!